O, siema, co wy tu robicie? Witam was, siema. Co się stało, że wy mnie odwiedziliście? A wiem, chcecie zobaczyć moje nowe stanowisko? Także cześć, ja jestem VanDal i słuchajcie, dzisiaj pokażę wam moje nowe stanowisko ukończone w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo jeszcze chcę tu coś dokupić, ale z tego co już jest, jestem mega zadowolony. Słuchajcie, tutaj macie piątkę ostatnich subskrybentów, jeżeli chcecie się tu znaleźć, no to oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem na dole, bo jeżeli, zadzwo- za- jeżeli zadzwonicie dzwoneczkiem, klikniecie go czy cokolwiek, to macie jakieś pięćdziesiąt procent szans więcej, że się właśnie znajdziecie w tej piąteczce. Także słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć, że całe to stanowisko mam tylko i wyłącznie dzięki wam, bo gdyby nie wy, to prawdopodobnie bym miał jakieś takie biurko wielkości mojej ręki, na nim taką myszkę. Nieważne. Słuchajcie, jest to stanowisko za jakieś trzydzieści tysięcy złotych. Wszystko, co się znajduje na biurku, kosztuje około dwudziestu tysięcy, dwudziestu pięciu. No i oczywiście pianki w całym pokoju, które są po to, żebyście wy właśnie na filmach mieli lepszą akustykę, na live'ach, które niedługo zacznę prowadzić. A swoją drogą dwudziestego drugiego lutego jest live dwudziestoczterogodzinny z gościami specjalnymi, live urodzinowy, także was zapraszam, więcej info będzie jeszcze w późniejszych odcinkach na relacji i na społeczności. Taka, taka zakładka na moim kanale. Także słuchajcie, ja wam dłużej nie przedłużam, zacznijmy może od komputera, zapraszam cię kamerzysta. Także witam was bardzo serdecznie. Yy, co znajdziemy w komputerze? Słuchajcie, yy, to co widzicie tutaj jest to A M D Ryzen, jak to się czyta?
Ryzen.
A M D Ryzen dwa tysiące siedemdziesiąt X, e, nie pamiętam jakie on ma tam taktowanie zegarów. Karta graficzna w tym komputerze to R T X dwa tysiące siedemdziesiąt z podstajni GeForce'a, osiem giga gaming, coś takiego. Ej, czuję się teraz jak ziemniak, jak mówię tak z, ze stajni GeForce'a, <laughs> znaczy gigabajta, tfu. <laughs> Płyta główna to M S I Tomahawk czterysta pięćdziesiąt B, o ile się nie mylę. Pamięć RAM szesnaście giga o taktowaniu trzech tysięcy megaherców, D D R cztery, wiadomo. E, mamy tutaj też trzy jakieś tam wentylatorki, tu się jeden świeci na jakieś fajne kolory. Nie wiem jak on się nazywa, nie obchodzi mnie to, ważne, że się kręci i komputer jest zimny. Na starym mogłem smażyć jajka, na tym już sobie nie posmażę. A to miało być takie śmieszne, <laughs> wie. A, zasilacz jest to Silentium P C Supermo pięćset pięćdziesiąt watów. A, obudowa, no to, to jest taka jakaś tam, nie wiem, nie pamiętam, ale taka kwadratowa i z oknem, nie? Ale nie pamiętam jaka, ale kwadratowa z oknem, bardzo fajna. Słuchajcie, cały komputer kosztował około siedem tysięcy złotych, ale jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. Jeżeli ktoś z was chciałby wiedzieć, jak ten komputerek sobie radzi, no to słuchajcie, w Fortnite przykładowo na najwyższych ustawieniach w rozdzielczości Full H D e, mamy około No średnio sto osiemdziesiąt F P S-ów, e, także dla mnie mega zadowalający wynik. W innych grach też nie ma problemu. No i dobra, może przejdźmy do tej części, która was najbardziej interesuje, także kamerzysta, czekaj, podłożymy to, żeby było, wiesz, tak ładnie.
No nie musisz mówić kamerzysta.
Pierwsze, co widzicie na stanowisku, to mój super śliczny telefon. Jest to najlepsze biurko, słuchajcie, jakie miałem do tej pory. Jest to biurko z firmy M T S, jak możecie tutaj zauważyć. Jest to biurko od mojego znajomego Matusa. Zobaczcie, pokażę wam je w całości. Na spokojnie mieszczą się wam dwa monitory, ogromna podkładka Genesis. Tak jak mówiłem, to biureczko, które jest naprawdę mega, mega fajne, możecie nabyć na tej stronce. Jest to m t s kropka sklep kropka p l. Macie tu różne kolorystyki, różne biurka do wyboru. I słuchajcie, z kodem rabatowym VanDal macie zniżkę na trzy procent. Także polecam bardzo serdecznie, jeżeli ktoś by chciał się właśnie wyposażyć w takie super biureczko, m t s kropka sklep kropka p l. Polecam wam bardzo serdecznie. Słuchajcie, o podkładce już mówiłem, e, jest to Genesis Maxi coś tam. E, klawiatura. Jest to Razer Black Widow Chroma. Mam już ją ponad rok i sprawuje się naprawdę genialnie. Kolejną częścią jakby mojego stanowiska jest ta piękna myszka. Możesz tu pokazać, kamerzysta. Jest to Genesis Krypton siedemset siedemdziesiąt, którą dostałem od firmy Genesis. Bardzo wam tą firmę polecam, bo naprawdę za taką cenę, której mają myszki po prostu, czy klawiatury, czy podkładki, no powiem wam, że jakość do ceny jest naprawdę, naprawdę kozacka. Przejdźmy dalej. Jak widzicie, na tym super biurku z m t s shop kropka p l znajduje się moje P S cztery wraz z padem. Pogrywam sobie najczęściej w fifkę, słuchajcie, no jest jedną, no jest taką grą, do którą gram bardzo długo i najlepiej mi się właśnie gra na P S cztery, dlatego też gram na P S cztery, a nie na komputerze. Słuchajcie, no zapomniałem wam ogólnie powiedzieć o monitorach. E, są to BenQ G W dwa cztery siedem zero. E, nie pamiętam w sumie, co już mam na tym stanowisku, sam mam Alzheimera.
Kamerka, mikrofon.
Czekaj, no dwa takie same monitory, tylko ten ma jakiś low blue light, nie wiem co to jest, ale lekko się różnią kolorkami. E, jeżeli ktoś wie, kto to jest na tej tapecie lub co oznaczają te oczy, napisz to w komentarzu, co oznacza to oko, jak ono się nazywa. Przybliż tutaj, kamerzysta. Jeżeli napiszesz, jak to oko się nazywa, no to przypnę ci serduszko. E, słuchawki to są HyperXy Cloudy dwójki. Bardzo spoko słuchawki, też już mam je koło roku. Tutaj mam kwiatka, sam wyhodowałem generalnie yy, z nasion z Arabii Saudyjskiej. Slike mi przywiózł z Arabii Saudyjskiej nasiona i zasiałem właśnie takiego kwiatka. Nawet go podlewać nie musicie.
Do streamowania używam tutaj, jak widzicie, kamerki internetowej Logitech C dziewięćset dwadzieścia. Mam ją już jakieś dwa lata. Kupiłem ją na OLX-ie za sto osiemdziesiąt złotych, czyli dosyć mało, bo zazwyczaj kosztują około trzystu, więc bardzo, bardzo fajnie się sprawuje. A teraz przejdźmy do mojego mikrofonu. Jest to Novox N C jeden. Ma go naprawdę dużo youtuberów, słuchajcie. Ma go przykładowo Damianek, Czuks, Chybek, naprawdę wielu innych. E, ramię mikrofonowe jest, no to jest po prostu jakieś no-name'owe ramię mikrofonowe. No i jakiś też no-name'owy pop, fil-, pop, pop, pop filter. Ogólnie monitory, jak możecie zauważyć, wiszą na takim stojaku jakby. Ej, nie pokazałem im LEDów od biurka. Od razu macie zamontowane te LEDy, jak biurko do was przychodzi. Macie tu naprawdę dużo kolorków. Także serdecznie polecam. Ja swoje stanowisko utrzymuję w kolorach czerwonych. Także zapalimy sobie też taki kolor. Także widzicie, że LEDy to kolejny dodatek, który naprawdę, no, który gracz by nie chciał mieć LEDów na swoim stanowisku? No każdy by chciał mieć. Mam też tu jakieś głośniki z Creative'a, też no-name'owe, e, byle jakie z Allegro za czterdzieści złotych, ważne, że są. Jakieś mouse bungee też no-name'owe, ale to nawet szkoda tego pokazywać. I przejdźmy teraz do mojego krzesła. Moje krzesło jest to krzesło e, S P C Gear pięćset pięćdziesiąt, nie wiem jak ono się nazywa <laughs> nawet, słuchajcie, ale jest bardzo wygodne. Miałem pełno, miałem chyba trzy fotele gamingowe i żadne, żadne, to jest trzecie, dwa poprzednie nie były tak trochę wygodne jak to. I nie, nie, nie zapłacili mi za tą reklamę, mówię szczerze, jest to najwygodniejsze krzesło, jakie miałem. I pewnie się spytacie, po co ci ta poduszka? Po co ci ta poduszka? Ja wam odpowiem. Jest to skóra i to krzesło, jak i każde inne krzesło gamingowe, które jest skórzane, bardzo się grzeje pod pośladkami, żeby brzydko nie mówić. A gdy mam tą poduszkę, po prostu dupa mi się nie poci, no co tu krótko mówić. Co mogę dodać? Mamy tu dwie lampy. Jest to lampa pierścieniowa i lampa potocznie zwana softbox. E, ale powiedziałem potocznie zwana, kurde. To by było na tyle z tego stanowiska. Macie tu jeszcze jakieś fajne przebitki. Zostawcie łapkę, jeżeli wam się podobało. No dobra, teraz jakieś przebity trzeba nagrać. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli stanowisko wam się podoba, pamiętajcie, ono jest ukończone tak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo jeszcze chcę dodać trzeci monitor. Kupić na pewno monitor dwadzieścia siedem cali sto czterdzieści cztery herce, więc pamiętajcie, nie jest to jeszcze takie końcowe stanowisko, ale jest to już coś takiego, z czego jestem naprawdę dumny i czym mogę wam się, słuchajcie, pochwalić. Jeżeli studio wam się podoba, no bo no, mogę chyba to nazwać studiem, jeżeli w całym pokoju mam pianki akustyczne. Jeżeli wam się podoba takie studio, taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli dobijemy ich tu dziesięć tysięcy, to niedługo pojawi się kolejny odcinek, tym razem z Blanką, bo dawno jej nie było. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, piona!